Witam, Tamara z ccFound. Chciałaby się dzisiaj z Wami spotkać w sprawie kanabis. Jestem na polu marihuany, to nie są żarty, a że to nie są żarty, widać najlepiej po Waszych wpisach na ccFound. Na portalu pojawiło się mnóstwo pytań na temat tego, czy ja w tej chwili siedzę w narkotykach i jestem Escobar, czy też jestem poważnym przedsiębiorcą farmaceutycznym albo kosmetologicznym i w tej chwili zbiory, które tutaj są, zasilą moje laboratorium w celu przetwarzania ich albo na leki, albo na wspaniałe kosmetyki upiększające. Moi kochani, jedno z bardzo ważnych pytań dotyczy leczenia epilepsji. Otóż chciałabym Wam powiedzieć, że padło na portalu ccFound pytanie o epilepsję i doczekało się bardzo szybko odpowiedzi. Uczestnikami najnowszego badania w Stanach Zjednoczonych, które potwierdziło wpływ marihuany na leczenie epilepsji, bólów, lęków oraz zaburzeń snu, były osoby w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu pięciu lat. A zastosowany preparat to było syntetyczne C B D, sto miligramów na mililitr oleju ze średniołańcuchowych trójglicerydów M C T, a placebo składało się tylko z oleju M C T. Ilości podawane uczestnikom tego badania to reprezentacja bardzo często spożywanych dawek do stu pięćdziesięciu miligramów na dzień bez recepty i do tysiąca w przypadkach takich schorzeń jak właśnie epilepsja i zaburzenia snu. I co się okazało po tych badaniach? Tak jak pisze Katia, naprawdę stwierdzono i potwierdzono po raz kolejny łagodzenie przebiegu choroby i schorzeń. Chcę Wam jeszcze jedno dodać do tego, co już Katia napisała. Ja również spotkałam się z leczeniem marihuaną. Kiedy mój syn miał nowotwór i przerzuty do płuc, jego fenomenalna, absolutnie fanatyczna chemioterapeutka zapisała na końcówce leczenia jointy. Ja o tym nie zostałam poinformowana, ale koledzy przychodzili, przynosząc synowi właśnie jointy, którymi wypalił sobie dosłownie przerzuty w płucach. Ja dzisiaj to dodam do portalu ccFound, bo to jest strasznie ważna informacja dla wszystkich, którzy leczą się z resztek przerzutów w chorobach nowotworowych. Naprawdę w płucach zeszły i scaliły się te przerzuty do końca po marihuanie leczniczej. Ktoś wpisał Introsil, jak sprawdzić, czy olej C B D jest dobrej jakości.
I pisze, czy istnieje domowy sposób na sprawdzenie jakości oleju C B D. Otóż chciałam powiedzieć, za jednym z wpisów na naszym portalu ccFound, że rzeczywiście jest dalece posunięte ustawodawstwo w Unii Europejskiej od dwa tysiące siedemnastego roku w zasadzie, od stycznia, jest nowe prawo, które przewiduje bardzo dokładnie, czym jest C B D i czym jest T H C. I pamiętajmy, że T H C daje kopa, jak narkotyk, C B D jest dozwolone do przetwarzania. Sama marihuana to jest taka roślinka, jak ją w tej chwili tutaj oglądamy. Ona składa się z korzenia, który jest tak naprawdę po przetworzeniu i po wysuszeniu haszem. A ta część z kwiatem to jest to, co oczywiście też jest narkotykiem, ale może być już w rozumieniu nowej ustawy z Unii Europejskiej leczniczą częścią nowej żywności, bo tak w unijnych przepisach została zaszufladkowana nazwa marihuany. To jest nowa żywność. I teraz nie ma jeszcze certyfikacji, ile tej nowej żywności może być. Ale uwaga, ciekawą informację znowu przeczytałam na portalu ccFound w sprawie używania marihuany i prowadzenia pojazdu. Dlatego, że jeżeli już możemy ją brać w dawkach leczniczych, możemy jej używać, to warto, żebyśmy wiedzieli, ile, żeby wsiąść za kierownicę i nie stracić prawa jazdy, bo jesteśmy na haju. Dlatego Katia napisała ostrzegawczo. Nawet dawka tysiąc pięćset miligramów C B D nie wpływa na prowadzenie samochodu. Nowe badania przeprowadzone przez Uniwersytet w Sydney wykazały, że dzienna dawka lecznicza C B D tysiąc pięćset nie ma wpływu na prowadzenie pojazdu lub zdolności poznawcze kierowców. A ja już kończę. Cieszę się bardzo, że wyjaśniliśmy sobie bardzo wartościowe i ważne, pilne rzeczy. I przypominam wszystkim, zapiszcie się, zarejestrujcie swoje konto na ccFound. Tam będziecie mieć wszystkie informacje swoje, swoje vouchery, na których będziecie zarabiać, będziecie mieć swoje pytania i odpowiedzi i mnóstwo ciekawych atrakcji, które się na portalu szykują, nie tylko związanych z C B D, ale z całym życiem waszym. Beta C C found kropka com. Życzę Wam miłego wieczoru, który niewątpliwie mnie czeka w tych oparach marihuany.